Chuja, tu granicę będę miał bazę. Przerzutową.
Ale ścieżka wydeptana. Czyli ktoś tu był.
No tak, tak jest lepsze.
Jak to nawet masz górkę nasypaną?
A kto sypał?
Na pewno nie ja.
A my stąd później wyjdziemy?
No chyba nie?
Masz latarkę.
Ej, ja nie wiem, czy ja tu później stąd wyjdę. <laughs> Może zostanę.
Wyciągniemy cię.
Chodź, po kolei wszystkie pomieszczenia obczajmy.
Daj głos.
Daj głos.
Kotłownia.
O kur...
Nie, nie, chyba nie.
Bańka jest, Hubert, weźmy. A tu masz piec dopiero.
Ha.
No tu jest kurwa kawał pieca. A czemu tędy nie weszliśmy? Chyba tam są rozlewnie, a tam są drzwi i tu też.
Nie musicie tu za mną iść.
No nie musimy, Wiktor.
Okej.
Idziemy.
Ja idę nagrać do pieca. Ale był kurwa skurwysyn wielki.
No bo kurwa ten.
Kawał chuja. Co tam kurwa robi auto?
Jak tu nie ma pieca żadnego nie kłam.
Co tam kurwa robią budynki?
Żydów palili. Ej, tu wejście kurwa było.
No było, a tam są budynki. Dobra, idziemy środkiem, bo środkiem przejdziemy.
To tędy wyjdziemy najwyżej.
Środkiem, no ten najwyżej wyjdziemy.
Gdzie? Tędy idziemy?
No idziemy z powrotem, bo tu są budynki.
Ej, prądy tam są.
Ej, kurwa, coś tu przeleciało.
Co?
Przebiegło.
Nie pierdol, zobacz, czy jest na off. Jak może być prąd?
Ale mnie jebnie?
Jak jest kabel ucięty kurwa z dwóch stron.
Nie jest.
Nie jest żaden kabel ucięty.
Na blutacza jest połączony.
No.
Na Bluetootha. Nagrywa się to, weź zobacz, czy miga lampka. Na GoPro.
Nie miga.
Na czerwono nie miga?
Aha, miga, miga, no.
To się, dobra, to się nagrywa wszystko. Sypianek, co ty robisz?
Kible tu są.
Cześć, Sypianek obczaja kible.
I prysznice.
No. To jest dobrze zachowane, nie?
No.
W miarę umywaleczki, szkoda, że już to krany pozapierdalali, ale... A kible są? Są, całe, zobacz to.
No.
Całe kible.
Trzeba wynieść. No dobra, to kuchnia. Kontakty kurwa jeszcze działające pewnie.
Trzeba patrzeć na czujniki ruchu, czy nie ma, kurwa.
No nie będzie.
I chuj no.
Fajnie, fajnie.
No, ciekawe, tak.
Lampa, zobacz kurwa, tutaj.
Właśnie widziałem na nią.
To są podziemia.
Pod ziemią są.
Światło nie działa, ej.
Patrzcie, czujek nie ma, kurwa, nigdzie.
Jest czujnik ruchu.
Są góra i są podziemia. Chodź na początek ten, ten, tu miejsce. Supianek, żebyś się nie wjebał, ej.
Kurwa, ej, tam jeszcze jedno, dwa piętra w górę są.
Żebyś, żebyś się nie wjebał.
Nie.
Na dół też chyba dwa piętra jeszcze.
Kurwa, ej, to faktycznie jest piętro.
Ktoś tu mieszka.
Co jest za ładna ta klatka schodowa.
No.
To nie jest domek ciecia? Nie.
Ale patrz, tu były jeszcze stare.
Tu nic nie ma. Pusto. Nie baw się, bo jeszcze się... To jest wyjście na dół, zostaw. Zamknij, kurwa, żeby nie trzaskało.
No można wyjść. Kulturalnie.
Dobra, idziemy dalej, zobaczymy.
Jest zróbmy kiedyś nockę w takim.
Ja bym był chętny. Tu to jest zajebiste. Dobra, chodźcie na początek, tu zwiedzimy ten poziom, a później zobaczymy te schody ładne. Ale ja bym wszedł na początek tymi. Chodź tu jeszcze. Tu chodź.
Dzwonimy.
Ha.
Dzwoń.
To świeci. Są podziemia i to duże. Jak tam jest wejście i tu jest wejście, to jest duże podziemie. Dosyć. No. Ciekawe miejsce. Ale z wyposażeniem, nie?
No.
Telewizor, wszystko jest. Dobra, idziemy na starą część. Zobaczyć. Na początek idziemy jeszcze tam zobaczyć koło tych schodów.
Który?
No nie tu, tylko tymi nowymi, tylko tymi starymi tam, bo tam jeszcze było rzeczy. Mówię otwarte. Tu jeszcze było przejście. Tu chcę jeszcze zobaczyć. A później pójdziemy na... Nie klikaj, bo się okaże, że kurwa światło jest.
Chodźcie, chodźcie.
Ej. Nie dotykaj, kurwa majster. Się okaże, że woda jeszcze jest. Tu chodź. Bez loga.
Kurwa.
Weź no mi tu do światła.
Nie, tu
I tu masz co, drzwi, szatni i to wszystko. Szatnia.
A te drzwi z kapcia wyjebne.
Nie.
No tak, o, mnie wkurwiają.
Bo są za nowe. To później, no nie film po czym.
Ale czemu nie?
Dawajcie to na piętro. Dawajcie na piętro. To później, na końcu.
Idziemy do góry, do góry, na koniec.
Wyjebiemy, jak już będziemy wychodzić. Najpierw dół. Najpierw dół czy piętro?
No piętro, piętro, ale tam są dwa do, w górę jeszcze.
To dawaj na piętro. No to pójdziemy na dwa w górę.
No.
Idź przy brzegu, nie?
A czemu?
Jakby się miał urwać.
No nie urwał się.
Już sobie kurwa rękawiczki gdzieś mam, bo
Byśmy się tylko nie zjebali, nie?
O kurwa. Co tu jest? U góry jak tu pochodzimy.
Posiedź, no. Dosiedź. Kurwa, śmieszna chuj. Pusto. Tu by można nockę w sumie w tym pokoju zrobić.
No.
Bo jest zamek w środku sprawny.
A w razie czego wypierdoli z buta.
Najwyżej. Tam jeszcze jest, nie? Tamta cała strona.
No.
Uważaj na podłogę. Tu się nie zjebali, kurwa, trzy piętra w dół. Grzejnik.
Co?
Co ja?
Tam ciekawie jest.
To pójdę szafki.
Nie no, ciekawie, ciekawie.
Klima ma dobry.
No nie.
Do tego pokoiku tu lepiej nie włazić chyba.
No, no, tylko patrz.
Dobra, klimę mają, kurwa.
Alfa stoi?
A stoi.
Nie stoi.
Tam za drzewem schowana idealnie. Dobra.
A tam obok jeszcze coś to mieszkania.
No tam są też, tam też można iść. Dobra, to co, jeszcze piętro w górę? Na samym samym.
Ja tam nie wiem, czy chcę iść. Tam to już...
No, zobacz, jak tam jest podłoga.
No.
No.
Już tu się kurwa uginął.
Idę tylko na schody na razie, zobacz. A najwyżej wejdziemy tam tą ładną klatką.
Ja nie wchodzę.
Ja też nie chuja, że tam.
Ja bym na dół strzelił.
Ona piwnica, później ten, zobaczymy tą ładną klatkę, dokąd prowadzi. A to jest tylko strych, tu nic nie ma.
Ale będzie tu faktycznie robił. No.
Jest tyle chemikaliów, nie?
Nie ma co, co nie?
Nie ma co.
Tu też pies był.
Nie wiem, co to było. Tu jakieś wyloty szły, to co, podziemia.
No.
Ale zobacz, że tu jest zamurowane, czyli ta ładna klatka prowadzi do innej części obiektu.
Widzisz?
Całkowicie. Bo nie ma do niej przejścia nigdzie indziej.
To jest zamurowane.
Na górze. Czyli ładna klatka jest, tylko tam trzeba patrzeć serio na te czujniki ruchu, bo to tam za nowe mi się wydaje trochę.
Może być jakiś czujnik ruchu.
Trzeba będzie patrzeć. Pod giry. I nad głowę. Co, najpierw podziemia? Nie. To podziemie.
Ziemia pod. O, dzień dobry.
Jest coś?
Nie, a komin fajny mają.
Urząd... Włącznik główny prądu. Tu nie wejdziemy, bo są drzwi zamknięte, ale można z drugiej strony
Tędy zejdzie.
Ej, no idziemy tam.
spróbować. A to tam było jeszcze jedno zejście pod ziemię, nie?
Na pewno?
Tam, tam na wprost i tam chyba. Gdzie my teraz jesteśmy? Tu. Tu jesteśmy na wejściu? Nie, czyli zejście jest tylko tu. Nie, tu jeszcze było przy tej ładnej klatce schodowej. Tu jeszcze było zejście pod ziemię. No a jak? To ty...
Się alarm włączy.
Nie, to tylko ten wąż.
Na pewno?
Tak.
A nie.
O kurwa, jest klimat.
O, idź.
Śmieszne w chuj.
Patrzyłem, czy, czuj, czuj, czy czujnik ruchu.
Zgaszę światło.
Nie rób, bo tam jest kurwa główny włącznik prądu. Chodź.
Ja tam nie wiem, czy chcę schodzić.
Nie rób kurwa szumu.
Patrzyłem, czy czujnik ruchu.
Chodź.
Ja tam nie lepiej tą klatkę drugą najwyżej sprawdzić?
Chodź. Zaraz. Chodź. No chodź do tyłu.
Ktoś tu pił Sprite'a.
Chodź, nie pierdol.
A wiesz, kto zawsze Sprite'a pił?
Kto?
Ma jakoś nie.
Ja pierdolę. Kurwa, tutaj jest zalane.
Ale tylko tam. Zobacz, czy nie ma chodzi o tego głównego włącznika prądu zobaczyć.
Alma loka bez wisa po kolano.
Czujników ruchu nie widzę na razie żadnych. Kolejny główny włącznik prądu. Tu jest jakieś przejście. Czekaj, co tu jest? Substancja toksyczna. Formalina techniczna.
Ty węża to od deszczowni pewnie.
To... To nie to.
Siła tam jest.
To nie to, ale odcięta. A dziś był taki wielki łącznik prądu, bo widziałem przez drzwi.
On widział.
Zala, zalane.
To zalane.
Żaba.
Gdzie żaba? Żaba?
No patrz. Kurwa, to jest więcej tych żab. Patrz ile żab. Jedna, druga, trzecia, czwarta.
Mieszkają tu.
Patrz ile żab.
Ej, Hubert, ale my nie przyjechaliśmy na termy.
No tu jest hodowla żab.
Dobra, idziemy.
A ja my tu na termy nie przyjechaliśmy.
No, idziemy tam dalej jeszcze zobaczyć.
To być fabryka węży i fabryka żab.
A to pełne? Ej, to jest pełne, kurwa. Te bańki są, kurwa.
No to weź to zostaw.
Te bańki są pełne.
A tam, tam są kurwa rekonstrukcja.
Bomba kurwa.
Na to Adam siadał.
Woda się tu leje.
Jest tu coś ciekawego?
Co jest kurwa?
Idź no, do przodu. Cały czas, kurwa, leci woda z tego i zalewa.
Weź to wyłącz. Zakręć to.
Weź to zakręć.
Albo, albo podłóż pod tą rurę.
No właśnie tak chcę zrobić, żeby to zakręcić.
Albo podłóż to pod, pod deszczówkę.
Weź to Hubert zakręć albo coś. Albo odkręć, kurwa, nie odkręcaj.
Odkręć mocniej, odkręć mocniej.
Albo odkręć mocniej, właśnie. Dawaj.
Mocniej?
No.
No. Zalewamy to, kurwa.
A poczekaj, ja mam pomysł.
Nie, bo ci co ci powiem?
To, to, tą rurę pod to podczep.
Ale ci powiem, nie wiem, czy tu nie ma czujnika czasem wody, jak tu jest woda bieżąca. Czyli tu się skapną, że ktoś tu kurwa był i coś się tu dzieje.
Podłącz to pod to.
Wepnij.
Wepchnij to w to.
Nie wepchniesz, bo to jest inna złączka.
No tak, ale i tak, tak pod, pod, pod ten.
Ale ciekawe,
Bardzo.
że tu kurwa woda sprawna. Czyli skąd ta woda może iść?
O, idziemy na te schody, Hubert.
Ale tam po cichu, bo kurwa chuj wie, co tam się będzie działo.
Gruzica.
Główny wyłącznik prądu. Biuro.
Jeszcze nie będzie, kurwa, nic, Hubert.
Beer, beer drink.
Trzyma. To chujasz. Czy ja światło włączę?
Się nie śmiej, bo żeby się nie okazało, że jest.
Przecież tu kurwa nic nie będzie, Hubert nie wiedział.
Patrzę na czujniki, kur.
Jest nie?
Uważaj na podłogę.
Ej, ja to biorę.
Ale ja się trzymam do tej wszedłem na to.
Co wyjebałem? Ty kurwa ci wyjebał. Tu graffiti Hubert było. Ty kurwa, światłowód tu mieli nawet. Pa, światłowód tu mieli.
Ci...
I czekaj.
Przewietrze.
Czekaj.
Bo gorąco.
Ej, są jakieś kwity na coś.
A my się kurwa dowiemy, że tu...
Trzy... Ile? Trzy tysiące?
Spirytus. Spirytus. To litrów chyba.
Nie, P L N, złotówki razem. dziesięć razy coś. Skażone, spirytus skażone. Trzy tysiące pana złotych, tam trzydzieści.
Potem to do żubrówki idzie.
To pakiet zrywa.
A zobacz, że te pomieszczenia wyglądają praktycznie, jakby to był nieużytek, a nie.
O kurwa, tam ludzi.
Co? Uwaga na gwoździe.
Otwórz, otwórz.
Nie, bo będzie przeciąg do czasu.
Ja już otwarłem jedno.
Ale jedno to chuj.
Jedno to chuj.
Zobacz.
Rolety są.
Ciekawe, czy koła mogę miernik wziąć.
U Roberta, tu masz te, minus masz na tym. A tu masz te.
Na tym jest faza. Ciekawe.
I rolety się popsuły.
No ale tu minus masz.
Co?
Rolety się popsuły.
<laughs> Ale ciekawe, czy na tym jest prąd normalnie. Ptak zdechły.
Ptak zdechły?
Tak.
Pokaż.
Faktycznie?
Pokaż. Tak? Ptak zdechł.
W łazience.
Zabili.
Dobra. Jest tu jeszcze coś ciekawego? Nie.
No to już chyba nic nie.
O, czajnik ten.
Ale zobacz, że wszystkie skrzynki powyrwane. Jakby, jakbyś tu podłączył, teraz słuchaj, jak tu masz fazę na nim, nie? Jakbyś do tego i do tego podłączył plus i minus z jakiegoś akumulatorka czy z baterii jakiejś dużej, to byś zasilił jakiś obiekt i mógłbyś światło zapalić. Cieka ciekawe to.
Rozumiesz?
Trzeba tu byś sobie światło założyć, aby była żarówka gdzieś.
Tu masz.
Ale ci powiem, że ta barierka to mi się wydaje, że tu był niedawno remont. W sensie niedawno. Przed zamknięciem. Bo w porównaniu do całego obiektu, no to to, to jest kurwa...
No ale tu masz biuro w ogóle. A tam były pomieszczenia przemysłowe.
No. No bo do biura to się tu wchodziło, tędy pewnie, nie?
No.
Tu i do biura, a tu byli już pracownicy, no. No nie, drzwi zamknięte. Schodki są. Nie ma schodków. Czyli w sumie...
Filtracja.
Gdzie nas jeszcze nie było?
Nie ma, ale tam jeszcze jest jeden budynek do
Idziemy zobaczyć, czy piwnica jest zalana.
To już byliśmy.
Ale tu jeszcze gdzieś do jednego budynku trzeba dojść.
To te na początek delikatnie. Poczekaj, nie szaj.
Nie wejdziesz. Tędy nie przejdziesz.
Trzeba wyjść z tego i...
No.
Okno.
Wybite jak na zielono. U nas też kiedyś szkółki.
Ba baterie jeszcze są.
Jebali. G P, Ultra Power.
One są dojebane, no.
Jest zlewnia. No.
No to idziemy tam.
To będzie trzeba wyjść z budynku i wejść tam bokiem.
A tu gdzieś wyjście było.
I szlugi.
I zobacz, czy pełno.
Kurwa.
Puste. West Jet.
Chcesz szluga? Ej, super, chcesz szluga, bo są.
A idziemy do tej piwnicy zerknąć? Jak tam wygląda? A nie, bo tu nie zejdziemy.
No, tu nie zejdziemy.
Bo to jest oddzielne jakby pomieszczenie.
Kurwa, gadali, że ma być chłodniej, a jest gorąco jak skurwysyn.
No.
I co, wychodzimy tędy i idziemy tędy.
No. Tędy trzeba hubić.
Tylko trzeba... Zobacz, jakie drzwi żeliwne.
No. Brodzik nawet masz.
Dobra, gaś latarkę, nie ma co. Świeci tam.
Wziąłeś latarkę.
Tam ludzie są.
Dobra.
No.
To ja po cichutku, bo tam ludzie mieszkają, żeby ich nie tam... Żeby nie niepokoić mieszkańców okolicznych wiosek.